E, witam Państwa bardzo serdecznie, Magdalena Rutkowska w horoskopie z kart Tarota na finanse od maja dwudziestego do dwudziestego szóstego w przepięknej scenerii Ostródy w hotelu Lake Hill. I zaczynamy, kochani, od barana i pytam się kart, co czeka barany od dwudziestego do dwudziestego szóstego maja. I k-, kartę, którą dla Was wyciągnęłam, to karta Kochankowie. To jest dobra karta, nie tylko do spraw uczuciowych, ale również zawodowych i mówi o tym, że jest szansa, żeby do Was przyszły pieniądze z niejednego źródła. Natomiast to, co jest najważniejsze przy tej karcie, być bardziej zdecydowanym, bo jakiekolwiek niezdecydowanie może osłabiać Wasze finanse i karierę zawodową. Byk. I zobaczymy, co czeka byki od dwudziestego do dwudziestego szóstego maja. Karta Sprawiedliwość. Karta Sprawiedliwość mówi, że w tym tygodniu, jeżeli będziecie uczciwie, rzetelnie pracowały, to przyjdzie nagroda, dlatego że hasło przy tej karcie sprawiedliwości stanie się zadość. To, co jest bardzo ważne, abyście dopilnowali wszystkich spraw związanych z papierami, dokumentami, urzędami, sądami, no i terminowością opłacenia rachunków. I teraz karta dla bliźniąt od dwudziestego do dwudziestego szóstego maja. I bliźnięta mają nie najlepszą kartę, dziewiątkę mieczy. Dziewiątka mieczy to przede wszystkim różnego rodzaju lęki. Na szczęście są to bardzo często lęki irracjonalne. Czyli jak to może wyglądać w praktyce, że możecie się bać o swoje finanse, o swoją pozycję zawodową, ale pamiętajcie, że są to tylko lęki, a nie rzeczywistość, które zawsze można rozpuścić. Karta dla raka na dwudziestego, dwudziestego szóstego maja w sprawach finansowych. Bardzo dobra karta, trójka pucharów. Trójka pucharów mówi, że możecie mieć w tym tygodniu mniejsze i większe sukcesy i powody do świętowania. Co jest ważne? Ważne jest to, żebyście spotykali się z ludźmi, e, chodzili na wszystkie imprezy, które Was zaproszą, bo właśnie przez osoby trzecie możecie odnosić sukcesy. To inni mogą za Was załatwiać trudne sprawy. I teraz zobaczymy, co dla lwa w finansach od dwudziestego do dwudziestego szóstego maja. Tutaj czwórka denarów. Czwórka denarów bardzo wyraźnie mówi, że nie wydawać, a oszczędzać. Dobrze by było, żebyście miały jakiś cel i uzbierały na niego pieniądze, a przynajmniej w tym tygodniu zaczęły zbierać. Ta karta też mówi, że należy uporządkować papiery, dokumenty, zrobić porządek w finansach. Panna. Co dla panny na najbliższy tydzień?
Dla panny mamy piękną kartę dziesiątkę pucharów. Pierwsza informacja, nic złego nie powinno Was spotkać w sprawach zawodowych i w sprawach finansowych. Powinno być bezpiecznie, miło, przyjaźnie. Oprócz tego myślę, że nie jedna panna będzie miała adoratora lub adoratorkę właśnie na płaszczyźnie zawodowej. Waga. Zobaczymy, co czeka wagę w finansach od dwudziestego do dwudziestego szóstego maja. Karta Królowa Denarów. Bardzo dobra karta, mówiąca, że Wasze pomysły mogą przynieść Wam sukces, jak również większe pieniądze. E, jakie powinniście być w tym tygodniu? Przede wszystkim praktyczne, kon-, konkretne i bardzo pracowite. Pomocne mogą być kontakty z jakąś kobietą. I teraz zobaczymy, co czeka Skorpiony w tym tygodniu. Karta dziesiątka buław. No nie będzie to najlepszy czas do spraw zawodowo-finansowych. Przede wszystkim nawał obowiązków może Was przytłaczać. Co jest ważne, nie bierzcie zbyt wiele na siebie i zadbajcie o swoją kondycję i psychiczną, i finansową, i radość życia. Teraz zobaczymy, co dla strzelców na dwudziestego do dwudziestego szóstego maja siódemka buław. W sprawach zawodowych bardzo dużo wyzwań przed Wami i stety lub niestety będziecie musiały odpychać różnego rodzaju problemy. Problemy mogą być w Waszym działaniu, to czy będzie Wam się chciało działać, czy nie, czy problemy ze strony innych ludzi. Mam nadzieję, że zwyciężycie. I teraz zobaczymy, co u strzelców w tym tygodniu w sprawach finansowych. Karta Paź Mieczy. Przede wszystkim bądźcie otwarte na to, co się dzieje wokoło i wykorzystujcie każdą informację. Jeżeli ktoś Wam zaproponuje, żebyście się czegoś uczyły, albo Wy znajdziecie jakiś ciekawy kurs, albo jeszcze będziecie mieli jakiegoś mentora, od którego byście mogli dużo się nauczyć, warto na to się otworzyć. E, nie bójcie się mówić, co myślicie. I teraz zobaczymy, co czeka koziorożce w najbliższym tygodniu. Dla koziorożców piątka pucharów. Piątka pucharów jest kartą połowicznego sukcesu, czyli drogie koziorożce, z niektórych rzeczy będziecie zadowolone, a niektórymi rozczarowane. To, co jest ważne, żeby dobrze przeżyć ten tydzień, nie kierować się emocjami, a rozsądkiem i wtedy będzie dobrze. Teraz zobaczymy, co czeka wodniki.
Dla wodników bardzo silna karta z arkanów dużych, karta Mag. Mag jest jedynką i mówi tak, zaczynaj. Bierz wszystko, co do ciebie przychodzi i bądź wodniku widoczny. Dzięki temu zaczniesz nowy etap w swoich sprawach zawodowych, finansowych, który w długoterminowym czasie zakończy się sukcesem. Również ucz się. Ryby. Co czeka ryby w tym tygodniu? Karta Głupiec. Głupiec ma numer zero, czyli mówi to, jaki będzie ten tydzień w sprawach zawodowo-finansowych, zależy od Was. Raczej nie planujcie załatwienia trudnych spraw, wykażcie się lekkością i stawiajcie na pomysły młodych ludzi. Być może nowe możliwości finansowe przyjdą z podróży lub internetu. Kochani, dziękuję Wam za to, że wysłuchaliście horoskopu finansowego. Mam nadzieję, że będziecie co tydzień słuchali tego, co mam do powiedzenia. I nie tylko mnie, ale również moją koleżankę, kolegów z portalu dobra wróżba kropka p l. Zachęcam, odwiedzajcie nas często.